Od kilku tygodni trwa w diecezji drohiczyńskiej peregrynacja figury Matki Bożej Fatimskiej. Figurka odwiedza poszczególne parafie. 28 sierpnia zawitała do parafii pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Mielniku. Przypłynęła z Serpelic. Parafianie witali ją na Topolinie. Do kościoła w uroczystej procesji figurkę nieśli członkowie Rady Parafialnej, młodzież, Straż Graniczna i przedstawiciele kół parafialnych. Uroczystościom przewodniczył biskup Antoni Dydycz. W programie dwudniowych uroczystości były nabożeństwa w intencji parafian i chorych, pasterka maryjna, godzinki, adoracja ruchów parafialnych.
Ślicznie, widzisz? A tam ludzi pokazać, ile zawołam.